Czy jesteś gotowa na spotkanie trzeciego stopnia w garderobie? <laughs> Ten kombinezon trafił do mojego skarbca z rzeczami do przeróbek dawno temu. Wiedziałam, że jest to perełka vintage, która jakimiś pokrętnymi drogami trafiła ze Stanów do Polski. W pierwszej kolejności wymieniłam mu popsuty zamek błyskawiczny na przeźroczysty plastikowy. Bardzo sexy, bo niby nic nie pokazuje, a jednak przykuwa wzrok. Potem, idąc tropem disco lat 70., dałam na plecach cekinową naszywkę z UFO. To temat, który do mnie często wraca, a czasami wręcz się wprasza. Za upcycling tego kombinezonu zabrałam się latem, bo o tej porze roku mam dostęp do świeżych liści, dzięki którym za pomocą stampingu mogę tworzyć botaniczne printy. Polega to na tym, że część wzorów odbijam, odbarwiając tkaninę, a część odbijam, malując liście złotą farbą do tekstyliów. W ten sposób UFO zyskało przestrzeń, na którą się unosi. Kolejny zabieg, jaki zastosowałam, to dorzucenie funkcji optycznego wydłużania sylwetki za pomocą promieni skanujących wychodzących z UFO. To udające metalowe świeczki termonaklejane punkciki, które dodatkowo dodają smaczku, gdy ogląda się ten kombinezon z różnych odległości. Cała ta operacja trwała kilka dni i jak to często bywa, wena i pasja pochłonęły mnie tak mocno, że nie miałam miejsca na zawracanie sobie głowy nagrywaniem tego procesu. Za to teraz możesz podziwiać efekt końcowy. Mało tego, to UFO może wylądować w Twojej szafie. Wejdź na stronę glinkowska.com i sprawdź, czy to Twój rozmiar.